Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie w kolejnym odcineczku. Widzicie, co za mną się dzieje? Druga połowa marca mamy. Azot na rzepaku dalej nie rozsiany. No już nie mówię o pszenicach i pszenżycie. No masakra, jeśli chodzi o pogodę. Nie ma, nie ma jakiejkolwiek możliwości, nie ma żadnego okienka, żeby wjechać z azotem, więc ostatni już odcinek dzisiaj na szczęście ze sprzedaży tej pechowej, nieszczęsnej pszenicy, a więc ruszamy z pozbyciem się ostatniego problemu z poprzedniego sezonu. Co się dzieje na rynku zbóż, to chyba nikomu nie trzeba tłumaczyć. Ale ogólnie też trzeba... O, osiemdziesiąt stoi. Przyczep nie mam tutaj, przyczepy są w innej miejscowości załadowane, tylko pojechać pojechać się szczepić i ten. O, z ostatniego transportu jeszcze zobaczcie, jak osiemdziesiąt ubrudzona. Trzeba będzie chyba dzisiaj po powrocie myć te przyczepy, kurczę, bo jeszcze i pewnie soli trochę jest na dworze. Oj, na dworze, na drogach. Yy, o co chodzi z transportem? No już cena jest tak poniżająca, że to szok, ale to już może nie teraz. Siadamy w osiemdziesiąt, wyjeżdżamy i widzimy się, trzeba tam będzie spiąć przyczepy. Nie jest już dużo, zostało. Yy, autosanka, wywrotka jest załadowana na full, a na tej drugiej jest y, tylko tonę, może więcej. No też lipa, że się nie zmieściło to wszystko na jedną, tak byśmy pociągnęli jedną i byłby git, a tak trzeba będzie ciągnąć dwie. Dobra, widzimy się przy spięciu przyczep, gdzieś tam jak będziemy podczepieni i będziemy sobie lecieć na skup. I sobie może dzisiaj poruszymy taki newralgiczny temat, czyli jak to w tym sezonie, to znaczy poprzednim, się popłynęło. No to tam wiecie, popłynęło. Ja akurat jeszcze takie już te wstępne analizy zrobiłem. Nie wyszło y, to tak tragicznie, jak na początku w sumie wyglądało. Ale widzimy się w dalszej części. Dobra, jesteśmy prawie na miejscu. No tutaj w tej miejscowości też mokradła jak cholera. A więc pierwsze y, wyciągamy tą przyczepę, gdzie mamy lekko. I dopiero szczepimy się tak jak w poprzednim odcinku tutaj na drodze, bo widzicie, tutaj jest pełną przyczepą, ja też zastanawiam się, jak to będzie z jej wyciągnięciem. To będzie masakra, tutaj jest ta niepełna, więc sobie tą yy, teraz ten yy, podczepimy, wyciągniemy i wyciągniemy ją na drogę. No i zostawiona na drodze. Chwilę nic się nie stanie, nie ma tutaj nie wiadomo jakiego ruchu. No i teraz aby udało się wyciągnąć tą kurde tę siedemset trzydzieści dwa wywrotkę, bo z nią będzie gorszy problem. No jest bajoro wszędzie, kurde, po prostu i o czym tu mowa, no.
Nie wiem jak, jak to będzie, czy damy radę tutaj ją wydrzeć. Bo jest, no naprawdę jest mokro, strasznie mokro. Dobra, podczepioną mamy. I teraz zobaczymy. Odejdź całkiem! Bo... No właśnie. Niestety, ale ryjemy. No i właśnie, jest tak kurde mokro, że no poryliśmy trochę podwórko, ale no nie ma na takie rzeczy rady. Teraz tak. Y, tu mamy spięte z zabezpieczeniem. Pneumatyka i co jeszcze? One bardzo ostro hamują. Na tej przyczepie niewiele jest, na pół gwizdka tylko dajemy hamulce, bo, bo szkoda przyczepy, bo ona kurde jak się zahamuje, to yy, po prostu po prostu proszę Państwa, widzieliście, pamiętacie ten odcinek z tego, z testów hamulców nowych, no to tu dęba wszystko staje. I tak sobie mamy zapięte. Ja oczywiście jakby musi być trochę druciarstwa w każdej robocie, więc sobie takie słabe, ale skuteczne zabezpieczenie robię po to, a po to, żeby mi się cholera hamulce nie odpięły, wiecie? Bo to różnie może być i wtedy takie zdziwienie, bo inaczej się jedzie, przecież się jeździło już i wy w odcinkach pokazywaliście, zwracaliście mi uwagę, że gdzieś tam bez hamulców jechałem. Były takie czasy. Teraz nastały takie, że już hamulce są. Coś kurde z wtyką jest nie to. Hamulce są. Ale chodzi o to, inaczej się jedzie, jak mamy tą świadomość, że tych hamulców nie mamy, bo wiadomo, hamujemy, hamujemy dużo wcześniej, inaczej też jedziemy. Ale najgorsze jest to, jak my sądzimy, że je mamy, dojeżdżamy do skrzyżowania, a jeszcze najlepiej ze stopem i się okazuje, że tych hamulców jednak nie mamy. No to wtedy tak średnio wygląda. Dobra. Gumki jeszcze kilka założę. To tylko po to jest ta plandeka, bo jest ładna dzisiaj, naprawdę ładna pogoda. O, Piotera Rancho. <laughs> Będzie oglądał pewnie. Jest ładna pogoda, tylko po prostu z tego. Z drogi spod kół, żeby nam nie, nie naleciało na właśnie na ten.
Na zboże, bo po co mamy sobie potem tam coś ten, yy, jakąś wilgotność mieć nie taką, czy ten. Tutaj jest bardzo mało, mogę wam pokazać. Bez sensu ciągnąć przyczepę na taką ilość. Jest tu tona albo jej nie ma. No ale zostało tyle, to co miałem z tym zrobić. Na to nie było możliwości. Trzeba było ładować tą na full, może byśmy to wcisnęli. Bałem się, tutaj nie ma zaczepu, że jak się nie zmieści, to nie będę miał co z tym zrobić. Dobra, chyba nie ma co już gadać z tymi bajerami, tylko jedziemy. Dobra, doładowane. Możemy ruszać. Osiemdziesiątka. Nie ma zbyt ciężko. Nie ma co się oszukiwać, to już nie są ciężary na osiemdziesiątki. Bo mamy tutaj może jakieś siedem, osiem ton, coś takiego, więcej nie mamy. Także to bardziej już zabawa niż transport taki. Ale powiem wam, trzeba się zgodzić z tym, co pisali niektórzy yy, w komentarzach, że ten ciągnik jest w stanie sobie radzić z piętnastoma tonami w transporcie. Fakt, że to już takie optymalne, ale jest to możliwe, żeby osiemdziesiątką spokojnie tak w miarę, yy, oczywiście po drogach asfaltowych, ciągać sobie dwie przyczepy, na których byłoby około piętnastu ton. Jest to faktycznie możliwe, także niektórym widzom należy się tutaj pochwała za zwracanie różnych sugestii i uwag, bo jak najbardziej są, proszę Państwa, słuszne. A więc co? Chyba na razie się wyłączam. Pojadę jednak tym skupem, skupem, skrótem, który widzieliście w ostatnim odcinku. A i ciągniki na przyczepy są już tak unurane, że niewiele to zmieni. Więc tam może coś ponagrywamy, jak po te górki, chociaż tutaj nie mamy już ciężaru, ale coś tam sobie pewnie ponagrywamy yy, po tych yy, pagórkach, jak będziemy jechać, tam będzie na pewno fajne błotko. I co, no to już nie ma co mówić, nastrój trochę słaby, bo to już jest parodia w ciągu trzech dni, sześćdziesiąt złotych na tonie jeszcze poszło w dół, także konsumpcja na dzień dzisiejszy to jest lekko tam kilka złotych ponad tysiąc złotych, tysiąc dziesięć dokładnie chyba na dzień dzisiejszy to wygląda. Także jest to bardzo, bardzo słabo. Ale tak jak wam na wstępie powiedziałem, pod koniec coś tam trochę sobie powiemy, co, ile, jak było sprzedane, po ile, także ja już wiem, że to nie wyszło aż tak tragicznie, jak na początku się wydawało. Dobra, zobaczymy się na tych gruntowych, polnych drogach, jak tam będziemy sobie śmigać.
I tak właśnie minęliśmy drogi gruntowe, teraz już tylko piękny asfalcik. Tak z moich wyliczeń wychodzi, że na odcinku piętnastu czy tam czternastu kilometrów mamy tylko e, niecałe trzy kilometry takich dróg gruntowych. No ale w taką pogodę roztopy jak teraz, no to widać jest to uciążliwe i no nie da się oszukać, ale no zaoszczędzamy sporo, więc wydaje mi się, że ma sens to przejechanie się y, trochę słabszym, y, słabszą drogą. No tyle, że mamy, no wiadomo, unurany ciągnik, unurane przyczepy, ale to i tak y, ten, tak już jest to wszystko do mycia. Także już chyba gadania wystarczy na chwilę obecną i przenosimy się na skup. Jak wysypiemy to i wracamy już y, tą starą drogą, dwunastką w kierunku Lublina, na Siedliszcze, do domu. Także już y, z tymi drogami w tym sezonie styczności nie będzie. Już stoimy na wywrotnicy. No i co? No parametry tak jak wcześniej. Wzorowe. Cena jak na konsumpcję ciulowa. Ale to nic, już ostatni transport. Więc nie ma co się nad tym rozczulać. Kiprujemy to i uciekamy ze skupu. Zobaczymy jeszcze, ile tutaj wagi jest. Czy coś a sześć siedem ton, może do ośmiu, nie wiem, sam jestem ciekawy. Zobaczymy. No i się sypie łuna kurzu, jak to z suchego zboża. Zaraz wywrotnica podniesie wyżej. I będzie tyle, na tamtej to już zielonej całe G mamy.
Ta jest pełna. I tak, zjeżdżamy już z wagi, wszystko zważone, wszystko wiadome, siedem, siedem ton bez stu osiemdziesięciu kilogramów. Czyli trochę zabrakło do siedmiu ton. Widzimy gdzieś się w domu albo po drodze może będziemy tankować, bo będziemy dwunastką sobie lecieć, to przydałoby się teraz przed sezonem, jak tak, tak musimy zatankować ciągnik. Tam w zbiorniku za wiele nie ma, tak potem wozić bańki, będziemy przejeżdżać koło stacji. To wydaje mi się, że trzeba zatankować go. No bo niedługo ruszamy, azoty, kukurydza, wiecie o co chodzi. Także zaraz tylko ten. Skoczę jeszcze do sklepu i wyskakujemy na krajową dwunastkę. Ale na razie się na chwilę zatrzymam, widzimy się gdzieś potem. Dobra, możemy przejść tak naprawdę do podsumowań tego sezonu. No, niezbyt fajnego. To znaczy, ogólnie tam nic strasznego w nim nie było, poprzez bardzo wiele zawirowań cenowych, które się pojawiły. Ja sobie tutaj przygotowałem z notatkami z całego sezonu, bo nie jestem w stanie yy, tego spamiętać. Popłynąłem na pewną kwotę, to tak naprawdę jak każdy, kto w tym roku zajmował się rolnictwem, to nie jest żadna tajemnica, dlatego w tym odcinku to wdrażam, bo wiele osób na pewno to ciekawi, jak tam u Ciebie, już te komentarze też znam, także wyprzedzam je. I właśnie zrobimy sobie takie trochę podsumowanie tego dziwnego sezonu. Zaczęło się od czego? Od nawozów. Tutaj akurat właśnie sezon dla mnie zupełnie, yy, całkowicie nie jest stracony, bo pamiętacie, to też te odcinki, kto długo śledzi, to tam bardziej kojarzy, bo były te odcinki, kiedy w ostatniej chwili kupowałem nawóz y, jesienią, y, czyli to będzie dwa lata temu. Dobrze ja mówię? Rok temu? Tak, dwa lata temu. Na ten sezon ubiegły, który się zakończył. Tam był ostatni dzwonek, kupiłem po dwa trzysta bodajże saletrę makro. Coś koło dwóch trzystu, jak dobrze pamiętam, była cena. No i potem te nawozy wystrzeliły do trzech tysięcy, wszyscy czekali akurat wtedy, że będzie, przyjdzie ten sezon, że będzie taniej. No i okazało się oczywiście, że nie było taniej. Na czym wygrałem jakieś wtedy chyba około tysiąca chyba yy, złotych na tonie, na nawozie. Gdzie oczywiście już adekwatnie do roku tego wyszło zupełnie inaczej, ceny były wcześniej kosmicznie, yy, potem yy, ludzie nie kupywali, znowu liczyli, że spadną, no i okazało się, że spadły. Ja popełniłem ten błąd, yy, kupiłem też wcześniej po dużo wyższych cenach, ale to wy też dużo piszecie tam na Facebooku, że też się w to wkopaliście, ale to te zakupy z jesieni to oczywiście idą na sezon następny, także tego to będziemy za rok sobie rozmawiać o tych błędach.
Sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi dla mnie zakończył się zakupem nawozów jak najbardziej na plus. Potem mamy jesień, gdzie była pierwsza transza sprzedaży zbóż. W, mo-, w moim przypadku to była sprzedaż pszenicy i pszenżyta. I to będzie dla nas, tak naprawdę można powiedzieć, był to sprzedaż taka bazowa, bo zostały sprzedane płody rolne po najwyższych cenach wtedy, czyli adekwatnie pszenica wyszła po tysiąc pięćset złotych chyba, a pszenżyto wyszło po tysiąc trzysta złotych. Oczywiście tam jeszcze tej jesieni były takie zawirowania, że ktoś się wstrzelił w termin. Tam było chyba dwa tygodnie takiego okienka, gdzie pszenica na niektórych skupach faktycznie dochodziła do tysiąca sześciuset złotych. Ale to ja się nie wstrzeliłem w ten czas, ja sprzedałem pszenicę tysiąc pięćset, pszenżyto tysiąc trzysta i od tego momentu zaczynaliśmy tracić tylko. Cały czas wszyscy czekali, wiadomo, że będzie lepiej, będzie lepiej. Przyszedł grudzień, to już był całkiem takie ścina cenowa. I tak sobie czekaliśmy, proszę Państwa, aż do dnia dwudziestego siódmego stycznia, kiedy zostało wywożone pszenżyto u mnie w, w całości już. Cała reszta była wywożo-, wywożona wtedy. Więc stracone zostało na tonie dwieście trzydzieści złotych. dwieście trzydzieści złotych na tonie poszło w ten plecy. No i tutaj nie chcę też, to łatwo sobie przeliczyć, ile miałem tych ton, ale nie będę już takich danych szczegółowych podawał. To tam około dwóch i pół tysiąca na pszenżycie popłynięte przeze mnie zostało. No i dalej czekaliśmy, bo była nadzieja, że podrożeje i faktycznie był skok, gdzie pszenica dochodziła nawet przełom stycznia, chyba połowa lutego, dochodziło do tysiąca dwustu złotych, ale oczywiście też wszyscy, tak jak i ja, czekaliśmy, że będzie lepiej, będzie lepiej. No i jak cena doszła do tysiąca siedemdziesięciu złotych, więc stwierdziłem, że to już, tak jak i wszędzie to prognozują, że już lepiej nie będzie. I została to właśnie sprzedana po tej cenie tysiąc siedemdziesiąt złotych pszenica. I proszę Państwa, na tym popłynęliśmy czterysta trzydzieści złotych, co łącznie już nie, nie wtajemniczam się, ogólnie chcę tylko podsumować, jakie straty ja sobie tutaj wyliczyłem w moim notatniku. Wyszło to około dziesięć tysięcy. Przy area, arearze w ubiegłym roku było chyba coś około dwunastu hektarów, bo teraz to się wiadomo, wiecie jak ten sezon się przyszły u mnie rozwijał dynamicznie, bardzo dużo tego doszło i już teraz są zupełnie inne cyfry, inne, yy, inne powierzchnie do, do obróbki. Więc powiem tak, czy to dużo, czy to mało, no ogólnie sporo kasy poleciało, ale tak jak słyszę opinie innych, no to powiem wam, że jeszcze to tak Wyszło poniżej tysiąca złotych z hektara straty przy, za same właśnie te zakupy, ale mówię, uwzględniam same straty, bo jakbym teraz sobie policzył zyski, które zyskałem na y, kupieniu taniej nawozu, bo mi się akurat w ubiegłym sezonie udało, w tym obecnym już się tak nie udało, ale no to powiem wam, to byłoby jeszcze mniejsze kwoty, to byłoby może, nie wiem, pięćset, sześćset do siedmiuset złotych z hektara straty. Także wydaje mi się, tak jak słyszę już moich bliskich znajomych opinie, mniej więcej tak wiadomo, po łebkach każdy sobie wylicza, jak to wygląda, więc powiem wam szczerze, że chyba jest to ciężki sezon, trudny, wymagający, dużo takich decyzji odważnych, gdzie niekoniecznie każdy z nas mógł dobre decyzje podjąć, bo tutaj wiecie, ludzie, którzy się na zawodowo zajmują takimi decyzjami, popełniali w tym roku, w tym sezonie takie błędy, więc ciężko cokolwiek y, mieć pretensje do samego siebie, że się złą decyzję podjęło nie w odpowiednim czasie, bo rynek był bardzo nieprzewidywalny. Mniejsza z tym, moim zdaniem ja u siebie w gospodarstwie popłynąłem prawie jak każdy w tym sezonie, ale wydaje mi się, że jest to jeszcze akceptowalne, popełnione błędy są, jeśli chodzi o terminy sprzedaży, ale nikt nie mógł też tego wszystkiego przewidzieć, więc powiem wam, jak na ten trudny sezon, fakt, poprzedni sezon był dużo łatwiejszy, dużo lepsze zyski były. Wydaje mi się, że udało mi się w miarę przebrnąć przez niego tak na plus, o tak powiem, że te zyski już nie były tak, tak satysfakcjonujące jak w poprzednim sezonie, ale mimo wszystko, mimo tych lepszych i gorszych decyzji, wyszło tak summa summarum, że ten sezon został zachowany na plus. No ale co najważniejsze, zostały wyciągnięte wnioski pewne i powiem wam to, co już ja wiedziałem o tym i starałem się też to stosować, tylko teraz będę to jeszcze bardziej dzielił na, na równe proporcje. Podstawą sprzedaży, moim zdaniem, po kilku latach już zajmowania się tym, podstawą w tej sprzedaży zbóż i magazynowaniu ich jest dzielenie tego na transze. Nigdy nie możemy robić tak, że a ja sprzedaję wszystko zboże na jesieni, albo nie, ja trzymam wszystko zboże do zimy, albo trzymam wszystko zboże do wiosny lub do jakiejś innej pory roku. Nie. To jest tak, jak kiedyś oglądałem taki fajny wywiad na kanale Nawozy E U i tam jakiś główny dyrektor zakładów azotowych w Puławach się wypowiadał, że dla, no bo to nikt, nawet ktoś jest bardzo dobrze wykształcony i ma bardzo dobrą wiedzę, nie jest w stanie tego ogarnąć i przewidzieć rynku, jak się będzie za kilka miesięcy zachowywał. Że podstawą do tego typu handlu i magazynowania jest dzielenie zboża, czyli swoich płodów i sprzedawania go w transzach. Czyli mamy powiedzmy pięćdziesiąt ton lub czterdzieści ton, sprzedajemy część dziesięć dwanaście ton jesienią, okolice wrzesień, październik, bez względu na cenę. Nie to, że patrzymy, że a teraz jest powiedzmy nie bardzo satysfakcjonująca, to, to nie, nie, bo nigdy nie mamy pewności, czy ona jesienią lub zimą lub wiosną będzie większa, tak jak to ten sezon najlepiej pokazał. Potem mamy przełom roku, Warto też moim zdaniem sprzedać pewną część, około tych dziesięciu do dwunastu ton. No i potem już adekwatnie do czasu. Ja rozumiem, fajnie się mówi, jeśli ktoś nie jest finansowo uzależniony, to tak może robić, bo nie każdy też może sobie na to pozwolić, bo ludzie, którzy z tego tylko żyją, wiadomo, potrzebują środków i oni czasami lub spłaty rat, no to wtedy to zupełnie inaczej wygląda, ale jest, jeśli nie, nie mamy takiego parcia finansowego, to moim zdaniem najlepiej jest zawsze sobie dzielić na te trzy cztery transze, nigdy nie czekać, że a ja nawet, bo też takich znałem, yy, mam znajomych w sumie, co zaparte, jeśli mieli po pięćdziesiąt siedemdziesiąt ton i trzymali, sprzedają właśnie w tym momencie co ja i sprzedają wszystko po tysiąc sto, tysiąc siedemdziesiąt złotych, gdzie mi udało się po, po lepszych cenach sprzedać. Raz straciłem, raz wygrałem, yy, ale summa summarum nie wyszło, to można to tak uśrednić. A jeśli mamy dużą ilość i przytrzymamy, to fakt, jeśli trafimy, to zysk będzie kosmiczny, ale jeśli nie <laughs> trafimy, to strata też będzie kosmiczna. Także taki trochę odcinek nietypowy dzisiaj, z dużo opowiad- opowiadań. Piszcie oczywiście w komentarzach, bo bardzo mnie to ciekawi też, jak u was, no, dajcie znać, z jakich regionów Polski się odzywacie i jak u was to wyglądało. Już tam, wiecie, nie, nie interesują mnie sumy, ile kto popłynął na całości, bo to nie ma co się z czegoś śmiać, tylko ogólnie z hektara, jak tam wiecie już mniej więcej, ile straciliście, czy ile zyskaliście, czy, czy wy się wtrafiliście w sprzedaż nawo- zbóż i kupno nawozów, czy też popełniliście jakieś błędy. I co? Sezon mamy zakończony. Pogodę mamy dość słabą, mamy już połowę marca. Chyba zaraz za tydzień wychodzi ten odcinek, bo, bo nawet nie ma co nagrywać teraz. Ani żadnych jakichś napraw, remontów, nic nie ma. W polu wydawało się, że już będzie można robić, jeszcze to nie jest ten czas. A więc jak najszybciej się ukaże ten odcinek i mam nadzieję, że w końcu w te rzepaki i zboża ozime się uda wjechać z azotem. Także dajcie lajka, jeśli wam się taki odcinek podobał, z takich opowiastek trochę, taki jak na mój kanał trochę nietypowy. No i kto nowy i się mu spodobało, oczywiście zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!